Kluby motocyklowe wpadły na pomysł zorganizowania pikniku, który będzie połączeniem pikniku motocyklowego z piknikiem rodzinnym tak naprawdę. Tutaj jest fantastyczna atmosfera, cudowne, cudowne, cudowne przyjęcie. Wszyscy razem się doskonale bawią. Jest bardzo dużo młodych ludzi, dzieci, rodzin, matek z wózkami, no w ogóle cały przekrój społeczny tu się znajduje. Jak również przyjeżdżają motocykliści z całej Warszawy i okolic.
Będzie oczywiście rajd ulicami Ursynowa, będą pokazy jazdy freestyle'owej, stuntu, wiele atrakcji dla miłośników dwóch kółek.
To jest też takie, taka forma obalania mitu, że motocyklista jest takim aroganckim człowiekiem złym, a wręcz odwrotnie. Jak widać, motocykliści są otwarci na wszelkie potrzeby i, i, i czują, i emocje w nich grają jak najbardziej, więc są gotowi pomóc w każdej sytuacji.